Wracamy do ligowych zmagań po przerwie na reprezentację. Zespół Ślęzy nie trenował w minionym czasie w pełnym składzie.
Na kadrze mieliśmy trzy, była Agata Dobrowolska, Nina i Niki na kadrze Słowacji, Chorwacji, także w większości skupiliśmy się na treningiem indywidualnym. Szuk Saton dostała tak naprawdę tydzień wolnego od treningów koszykarskich, bo miała tam przeciążenie, urazy, także głównie praca nad techniką indywidualną, nad umiejętnościami indywidualnymi. Z końcem tygodnia już troszkę było współpracy dwójkowej, trójkowej. Od wczoraj tak naprawdę dopiero zaczęliśmy z powrotem ćwiczyć w 4x4, 5x4 i szykujemy się na kolejne spotkania.
Wrocławianki czeka seria trudnych spotkań. Na dzień dobry wicelider tabeli z Bydgoszczy do tej pory w lidze przegrał tylko raz.
W tej chwili już gramy z tymi zespołami, które będą walczyły o jak najlepsze rozstawienie przed playoffami, o jak najlepsze miejsca w tej górnej tabeli, a dla nas ten każdy kolejny mecz z tymi lepszymi zespołami to tak naprawdę czas na korektę i na wyciągnięcie tego wszystkiego, co można z tych meczów wyciągnąć jak najlepiej i starać się w dalszym ciągu zgrywać zespół, szukać nowych rozwiązań przed tymi przeciwnikami, z którymi możemy później powalczyć.
Największą siłą Bydgoszczy jest ofensywa. Kluczem do sukcesu więc wydaje się powstrzymanie rywalek w tym elemencie.
Na pewno to jest ich najmocniejszym punktem, to jest atak i tam na obwodzie praktycznie każda zawodniczka jest w stanie tworzyć się rzutami za 3 punkty. Doszła do nich już po rozpoczęciu rozgrywek Shante Evans, co wzmocniło znacznie siłę podkoszową i w tej chwili ten zespół gra dosyć dobrze. Zwycięstwo z Lublinem było jakby tutaj takim wymiernym efektem tego.
Oba zespoły już w obecnych składach mierzyły się ze sobą. Wynik zdecydowanie na korzyść Bydgoszczy.
Czeka nas ciężkie spotkanie, już tutaj graliśmy z nimi przed sezonem i tak naprawdę byliśmy tłem w tym spotkaniu. Mamy jakieś tam swoje pomysły, ale no wiadomo, że ciężka realizacja tych pomysłów nas czeka na tle mocnego rywala.
A niedzielne spotkanie w Bydgoszczy rozpocznie się o godzinie 16. Hurkacz w Paryżu grał w deblu z kanadyjskim tenisistą Felixem Augerem Aliassime. W finale wygrali z rozstawionymi z dwójką Chorwatem Mate Paviciem i Brazylijczykiem Bruno Soaresem 6-7, 7-6 i 10-2. Specjalizujący się w singlu Hurkacz i jego partner sprawili wielką niespodziankę, docierając już do decydującego meczu tej prestiżowej imprezy. Po drodze wyeliminowali m.in. trzy doświadczone duety z czołówki, m.in. występujących z jedynką Kolumbijczyka Roberta Faraha i Argentyńczyka Horacio Zeballosa.
43-letni wrocławianin nigdy wcześniej nie wystąpił w finale deblowych zmagań w singlu. Udało mu się to tylko raz w poprzednim sezonie w Winston-Salem. Wówczas też sięgnął po tytuł. Hurkacz poprawił sobie sukcesem humor ze zmaganiami indywidualnymi w Paryżu. Pożegnał się już po meczu otwarcia. Optymistycznie w rywalizacji podwójnej też u Szymona Walkowa, który szczebel po szczebelku wspina się coraz wyżej w deblowej hierarchii w kraju i w Europie. Tenisista Redeco Wrocław i Karol Drzewiecki awansowali do ćwierćfinału debla tenisowego Challengera we włoskiej miejscowości Ortisei. Polacy pokonali w pierwszej rundzie Niemca Daniela Mazura i Austriaka Sebastiana Ofnera 7-6, 4-6 i 10-8. Kolejnymi rywalami Walkowa i Drzewieckiego będą reprezentanci gospodarzy Francesco Forti i Federico Gaio. Ten rok dla Walkowa może być przełomowym. Przypomnijmy, m.in. na dzień dobry odniósł dwa zwycięstwa w turniejach rangi ITF w Sunderland i Glasgow. W sierpniu po przerwie rozpoczął regularne starty w imprezach rangi ATP Challenger. Wygrał zmagania we włoskiej miejscowości Biella z Finem Harim Heliövaarą, a następnie w Barcelonie z Austriakiem Tristanem Samuelem Weissbornem. Teraz czekamy na sukces w Ortisei.